Poszukiwanie efektywnych, lokalnych rozwiązań opartych na zrównoważonym rozwoju stało się bardziej dostępne w dobie europejskiej współpracy i szerokiej wymiany informacji na świecie. Również nasze sukcesy stają się znaczącą częścią świata. Ten mikrowykład stanowi część kampanii edukacyjnej pod nazwą Działaj ekologicznie w powiecie legnickim. Na www.kee.edu.pl. Energia odnawialna, zwana zieloną, obejmuje następujące rodzaje. Energię słoneczną, wykorzystującą panele fotowoltaiczne do przekształcania światła słonecznego w energię elektryczną. Energię wiatrową, wykorzystującą turbiny wiatrowe do generowania energii z ruchu powietrza. Energię wodną, wykorzystującą przepływ wody do napędzania turbin i prądnic. Energię geotermalną, wykorzystującą ciepło pochodzące z wnętrza Ziemi do produkcji energii cieplnej lub elektrycznej. Trzeba wspomnieć o energii z atomu, biomasy lub biogazu z wysypisk śmieci. Zielone technologie powinny zmniejszać uzależnienie od paliw kopalnych. W powiecie legnickim, na terenie dawnych pól irygacyjnych pod Legnicą, gdzie przez wiele lat trafiały ścieki, powstała ogromna farma fotowoltaiczna. Jest to druga pod względem wielkości farma solarna w Polsce. Teren, na którym została zbudowana, jest skażony i nie nadaje się do celów rolniczych ani pod zabudowę mieszkaniową. Szacuje się, że dzięki tej inwestycji dochody gminy Miłkowice wzrosną o 3 miliony złotych rocznie. Jest to przykład zastosowania idei zrównoważonego rozwoju w powiecie legnickim, wyróżniający się w skali Polski i Europy. Zgodnie ze światowym trendem rozwoju energetyki obywatelskiej na terenie powiatu legnickiego działają także małe elektrownie wodne. Dzięki temu mamy głębszą dywersyfikację źródeł energii. Elektrownia wodna wykorzystuje energię przepływającej wody, która obraca turbinę połączoną z generatorem, przekształcając ruch mechaniczny w prąd elektryczny. Warto wiedzieć, że zielona energia pochodzi z naturalnych źródeł i nie zanieczyszcza środowiska. Pomaga chronić naszą planetę i jest kluczowa dla przyszłości życia na Ziemi. Człowiek od najdawniejszych czasów wykorzystywał energię wiatru. Począwszy od prostych żaglówek po tradycyjne wiatraki, które służyły do mielenia ziarna lub pompowania wody, z biegiem lat ta prastara zasada wykorzystywania wiatru do pracy ewoluowała. Nowoczesna farma wiatrowa może zaoferować czystą i odnawialną energię.
Jeżeli jej eksploatacja nie narusza zasad zrównoważonego rozwoju, to może okazać się cenną infrastrukturą energetyczną w dywersyfikacji źródeł energii. Z energii wiatru, w prądnicy wiatraka, wygenerowany zostanie prąd elektryczny. W ocenie potencjału powiatu legnickiego do generowania energii z zasobów geotermalnych Ziemi pomocna może być mapa. Warto wiedzieć, że zasoby geotermalne wykorzystuje się z pomocą technologii, które pobierają ciepło z określonej głębokości ziemi, uwalniając je wewnątrz np. domów, szklarni w celach grzewczych lub fabryk w celach produkcyjnych. Myśl globalnie, działaj lokalnie. To hasło odzwierciedlające ideę zrównoważonego rozwoju znajduje swoje zastosowanie w kontekście wzorca zielonej architektury. Bosco Verticale. Wertykalny las to dwa wieżowce w Mediolanie. Stanowią wzorcowy przykład integracji natury z miejską przestrzenią, która to chroni przed nadmiernym promieniowaniem słonecznym, gdy jest ono najintensywniejsze. Przepuszcza łagodne światło do oświetlenia wnętrza w ciągu dnia, chroni przed silnym wiatrem oraz jego porywami, osłabiając ich intensywność. Uwalnia wilgoć w suche i gorące dni w procesie transpiracji. Wychwytuje drobny kurz osiadający na liściach, aby nie dostał się do wnętrza. Produkuje tlen w procesie fotosyntezy, która zachodzi w ciągu dnia. Ogranicza zanieczyszczenie hałasem, który pochłaniają przestrzennie ułożone liście. Jakie korzyści ty możesz odnieść, korzystając z zielonych technologii w swoim domu? Otóż możesz zredukować nadmierne nagrzewanie się pomieszczeń spowodowane przez promienie słoneczne. Uzyskasz korzystną dla zdrowia i samopoczucia redukcję dwutlenku węgla w powietrzu. Odczujesz zwiększenie komfortu w wyniku nawilżenia powietrza, którym oddychasz. Rośliny stworzą strefę ochronną pochłaniającą hałas, co sprzyja uczuciu relaksu i odprężenia. Zielona bariera liści pochłonie część zanieczyszczeń, zanim dostaną się do twojego domu. Jednocześnie możesz doświadczyć przyjemnego zapachu oraz, dzięki dotlenieniu, łatwiejszego oddychania. Co ciekawe, nie będziemy musieli za te korzyści płacić dużo wyższych rachunków. Zwiążmy więc naszą przyszłość z naturą.
Bądź kreatywny! Inspiruj innych swoimi działaniami na rzecz środowiska i lepszej przyszłości dla wszystkich. Stań się ambasadorem zrównoważonego rozwoju, pokazując, jak świadome decyzje i zielone inicjatywy mogą prowadzić do zdrowszego, bardziej zrównoważonego świata dla przyszłych pokoleń.
Podamy teraz kilka przykładów modernizacji na rzecz zrównoważonego rozwoju, jaką możesz sam przeprowadzić w Twoim otoczeniu. Instalacja odnawialnych źródeł energii redukuje emisję gazów cieplarnianych. Poprawa efektywności energetycznej zmniejsza zużycie energii i obniża rachunki za prąd. Lepsze gospodarowanie wodą pomaga w efektywnym jej wykorzystaniu, szczególnie w okresach suszy. Zielone przestrzenie nie tylko poprawiają estetykę, ale także wspierają bioróżnorodność. Recykling i kompostowanie istotnie przyczynia się do ograniczenia ilości odpadów trafiających na wysypiska. Edukacja i świadomość ekologiczna pozwalają zrozumieć ideę zrównoważonego rozwoju.
Sentencja „trzeba wiele zmienić, żeby wszystko zostało po staremu” w kontekście zrównoważonego rozwoju oddaje paradoks zmian, jakie musimy podjąć dla zachowania naszego świata. Aby utrzymać równowagę ekologiczną, zachować bioróżnorodność i ograniczyć zmiany klimatu, potrzebne są głębokie zmiany w naszym podejściu do produkcji, konsumpcji i ogólnego stylu życia. Mówiąc o przyszłości, trzeba wspomnieć o idei wysp energetycznych, które mają potencjał, aby przybliżyć nas do samowystarczalności energetycznej. Zielony wodór, wytwarzany przy użyciu energii odnawialnej, jest szczególnie obiecującą ścieżką do zrównoważonej energetyki przyszłości. Aby osiągnąć samowystarczalność energetyczną, Polska musiałaby zwiększyć inwestycje w odnawialne źródła energii oraz rozwijać technologie magazynowania. Jest to szczególnie ważne w kontekście obecnej zależności Polski od węgla, co stawia nas przed dużymi wyzwaniami. W drodze do przyszłości powinniśmy podążać zgodnie z celami zrównoważonego rozwoju, które nie tylko koncentrują się na aspektach środowiskowych, ale również na zapewnieniu bezpieczeństwa energetycznego, gospodarczej stabilności i społecznego dobrobytu.
Motywuj innych, dzieląc się swoimi obserwacjami przyrody i nabytymi umiejętnościami. Każdy krok w kierunku ekologii ma siłę przekształcania naszego otoczenia w lepsze miejsce. Zdobywaj naklejki premiujące wiedzę oraz aktywność. Jestem eko oraz mistrz lokalnej bioróżnorodności powiatu legnickiego. Zostań z nami jeszcze kilka minut. Zapraszamy teraz do sprawdzenia zdobytej wiedzy. Kilka minut zabawy wystarczy, by rozwiązać quiz i cieszyć się satysfakcją z osiągniętego poziomu. Skorzystaj z QR kodu i przejdź do indywidualnej, wirtualnej karty pracy, aby kontynuować rozpoczętą naukę. Powodzenia!
Przyłącz się do kampanii edukacji ekologicznej w powiecie legnickim. Jeśli rozumiesz przesłanie, taka nasza natura. Starasz się być eko, albo chciałbyś posadzić dąb, pod którym za 100 lat usiądą twoje prawnuki, by wspomnieć dzieje rodziny. Podziel się swoją pasją ze światem. Zainteresuj tą ideą swoich znajomych. Możesz nawet zostać ambasadorem kampanii, ekotutorem, by pokazać i opowiedzieć więcej o ekologii w powiecie legnickim.
Projekt pod nazwą Kampania Edukacyjna Działaj ekologicznie w powiecie legnickim dofinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu w ramach Programu Regionalnego Wsparcia Edukacji Ekologicznej.
Przejdź teraz do indywidualnej, wirtualnej karty pracy na www.kee.edu.pl.